Witam. Dzisiaj poskładamy sobie gaźniczek Simsona S51. Części wszystkie są wymyte w myjce ultradźwiękowej. Wszystko jest czyściutkie i wpadną tutaj w sumie 4 nowe części. Uszczelka, dysza główna, dysza rozruchowa, zaworek i to by było na tyle. Z dodatkowych części mam jeszcze tutaj ten cały element. Nie będę tu fachowymi nazwami strzelał, bo nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale ta część nowa tutaj nie wleci z tego względu, że jest różnica, mimo że jest tutaj 215 na obu jest 215, to tutaj widać różnicę taką, że w oryginale są po dwie dziurki z każdej strony, a w tej części jest tylko po jednej dziurce z każdej strony. Charakterystyka pracy motorka będzie całkiem inna na tej, niżeli na tej. A ja chcę tutaj pozostać przy oryginale, ponieważ jak udało mi się ustalić, motorek jest nietykalny. Pierwszy raz go ktoś rozbiera, czyli ja. Muszę się tak postarać troszeczkę, żeby to ładnie wyszło. Na pewno gaźnik był rozbierany w motorku, ale poza tym silnik nie był rozbierany. No ktoś tu po prostu nie mógł sobie poradzić z tym gaźniczkiem. Motorek się mocno zalał i od tamtego momentu stał jakieś 20 lat. Także przywracamy go do życia. Zaworek ten, tak jak tutaj widać, tego udało mi się wymyć i on pracuje. Pracuje nawet tutaj dmuchając i przytykając, on się dobrze zamyka, ale ten trzpień w środku tutaj, gdzie się spotyka z tą dyszą, jest już mocno wytarty i istnieje podejrzenie, że podczas pracy gdzieś mógłby się przekręcić troszeczkę i już by nie domykał dobrze. Dlatego ta część wleci nowa. No i oczywiście dysze, ponieważ te dysze, dysza od rozruchu i dysza czyli od ssania i dysza główna wlecą nowe, ponieważ tamte są troszeczkę skatowane. Ktoś tam już po prostu czyścił i gdzieś tam śrubokręt się śliznął czy coś. W każdym bądź razie dużo części nie pakujemy nowych. A, jeszcze ta część. Ten element drugi mam praktycznie taki sam.
Z tym samym oznaczeniem, ale wydaje mi się, że tutaj otworek jest troszeczkę większy w tej oryginalnej. Także pozostanę przy tej oryginalnej, nie będę tego wymieniał. Dobra, zanim złożymy to wszystko, trzeba naprawić błędy, które ktoś kiedyś popełnił. Błędów jest tutaj w sumie dwa, ale sprowadza się to do jednej sprawy, po prostu za dużo siły w rękach. Jak widać, tutaj ta płaszczyzna jest wygięta. Nie możemy tego tak zostawić, ponieważ po montażu będzie tutaj występowała nieszczelność. Nie wyregulujemy naszego silniczka tak, żeby pracował dobrze. Druga sprawa to jest przeciągnięty gaźniczek tutaj. No, tutaj to wam nie pokażę za bardzo. O, jest tu szczelinka, jak widać. To ucho i to ucho są przeciągnięte. Spróbujemy je leciutko podgiąć, tak żeby wróciły choć troszeczkę do poprzedniego miejsca. Zanim zaczniemy to przeciągać, nagrzejemy troszeczkę gaźniczek, żeby ten materiał troszeczkę plastyczności nabrał i pukniemy tutaj młoteczkiem bezwładnościowym, tak żeby nie uszkodzić powierzchni tej, która jest. Dobra, zabieramy się do roboty. Ja sobie tylko wezmę jedną jakąś rękawicę troszeczkę grubszą. Dobrze, tutaj tłuczenia już będzie na tyle, bo już tutaj zaczyna odchodzić troszeczkę za bardzo na zewnątrz. Teraz zajmę się tymi dwoma uszkami. Jak widać, huśta się cała obudowa. Tak być nie może. Z uwagi na to, że nie mogę gaźniczka wyprostować w tych miejscach, muszę dopasować tą miseczkę tak, żeby w miarę dobrze dolegała, bo później nie uzyskam żadnej szczelności, gdy ta miseczka się kołysze.
Jak widać, kołyski już nie ma, już się nie kołysze. Teraz pozostaje mi jeszcze delikatnie poprawić tą płaszczyznę tak, żeby była idealnie płaska. Robię to pilnikiem na płasko, pomalutku, bez pośpiechu. Jak widać, w najwyższych punktach pilnik zbiera materiał. Gdybym tego wcześniej nie podprostował, o wiele więcej materiału musiałbym zebrać i bardzo mało tutaj by pozostało. Także tutaj już wiele nie zostało. Przymierzymy. Widać było wcześniej, jaka była szczelina. Teraz tej szczeliny praktycznie nie ma, ale pilnik jeszcze pokazuje, że jest tutaj problem. Pilnik oczywiście musi być prosty, nie może być jakiś wygięty. Już prawie jesteśmy na miejscu. Jeszcze tutaj mamy plamkę, tutaj plamkę. Znając życie, to już by trzymało, uszczelka by tutaj uszczelniła, ale tutaj wkładając dodatkowy wysiłek i planując to na idealnie płasko, jesteśmy na 100% pewni, że to będzie działać. Swojego czasu większość komarków, które do mnie przyjeżdżały, jak byłem jeszcze dzieciakiem, jak sobie chłopaki nie radzili z tym, co można z tym zrobić, podstawa to było właśnie pasowanie gaźnika, bo zawsze był przeciągnięty, zawsze był krzywy i nigdy nie dało się go wyregulować. Dobrze, mamy to. Ta płaszczyzna już jest idealnie równa. Na koniec, po pilniku, jeszcze w momencie, kiedy gdzieniegdzie jeszcze miałem jakieś plamki, użyłem papieru ściernego na płaskiej płycie, na bardzo płaskiej płycie. Można to zrobić na szkle czy coś. I przesuwałem tym gaźnikiem w ten sposób. Zawsze, zawsze trzeba przesuwać w tej linii, nie w tej linii, bo tak się nam bardziej będzie huśtać i będzie to znowu wyoblona płaszczyzna w ten sposób. Tak jak jest teraz zrobione podczas przesuwania w ten sposób, ona może się kiwać tak, ale z tego względu, że Mamy tutaj dłuższą powierzchnię, łapiąc go tutaj na dole, wtedy nam się nic nie kiwa. Łapiąc go tutaj u góry, papier gdyby robił opory, by się nam zaczęło kiwać i byśmy mieli kołyskę w drugą stronę. Dlatego trzeba sobie na to poświęcić chwilkę czasu, żeby to dobrze zrobić. Teraz mam dopasowane to z tym wygięciem. Nie kołysze się tutaj nic. To też już się nie będzie kołysać. Tak możemy to montować. Leży jak ta lala. Jeszcze sobie tutaj zgubiłem te ryski po pilniku. W tym miejscu i w tym miejscu drobnym papierem ściernym. To jest bodajże 220. Zabieramy się za montaż. Nie za mocno, delikatnie. Dyszka. Delikatnie. Nie trzeba dużo siły do tego używać. Materiał jest taki, że on się zaciśnie, tak czy inaczej ciężko będzie to odkręcić. Teraz sobie ustawimy pływaczek. Na zamkniętym Czyli już w momencie, kiedy pływak przy zamkniętej iglicy dotyka tej iglicy, nie do końca, tam jest jeszcze akcja na sprężynce, tylko już jak dotyka, robimy 29 mm od podstawy i regulujemy to odginając tą blaszkę. Czyli odginając lub doginając regulujemy ten wymiar. Sprawdźmy. Pływaczek jest troszkę krzywy. Podprostujemy go, tak żeby z obu stron było tak samo. Jest tak samo. Wymiar mamy 29, 29. Dlatego to tak zostawimy. To już jest fajnie. I przy pełnym otwarciu regulujemy to tą blaszką. Przy pełnym otwarciu mamy mieć 33,5. Może być. Jest za dużo, dlatego sobie doginamy. Doginamy tą blaszkę. Pełne otwarcie. Troszeczkę za mało. Odginamy. Znowu nam się wygiął. Poprawiamy. Jeszcze troszeczkę trzeba odgiąć. Teraz za dużo. Troszeczkę czasu to zajmuje, ale naprawdę warto jest sobie to dobrze ustawić. Dobrze, tutaj by było. Jeszcze raz sobie sprawdzimy zamknięcie.
Nic się nie zmieniło. Tu już jest dobrze. Teraz zamontujemy dyszę od ssania. Nie za mocno, delikatnie. Tu już wszystko mamy. Można zamontować uszczelkę. Łapiemy tą delikatnie. Dojeżdżamy tą śrubeczką. Łapiemy delikatnie i dokręcamy z wyczuciem. Naprawdę z wyczuciem. Po każdej ze stron, tak żeby uszczelka wszędzie ładnie dolegała. I robię to dosłownie trzema palcami. Tutaj więcej siły nie trzeba używać. Gotowe. Na parę razy, naprzemiennie, dwoma, trzema palcami. Nie trzeba się siłować. Dokręcamy na maksa tą śrubeczkę i wykręcamy ją półtorej obrotu. Pół, jeden i pół. To już jest wstępnie ustawiony gaźniczek. Później będziemy podczas pracy silnika na rozgrzanym silniku dostrajać go.
Tutaj sobie tak przyłapuję, żeby mi się tutaj główka pojawiła. Wtedy wiem, że jak włożę iglicę i będzie zamknięta, to ona mi się zeprze tutaj na tym i podczas regulacji nie będzie takiej możliwości, że no gdybym tego nie wkręcił na tyle, żeby tu główka wystawała, mogłoby być tak, że iglica zejdzie mi jeszcze niżej i chcąc regulować, mógłbym ją troszeczkę zgnieść. Tutaj mam jeszcze nieumytą część. Tutaj pracuje ta główka. Dopycha i odsuwa naszą iglicę. No i dobra, mamy nasz gaźniczek złożony. Teraz dalsza część prac z motorkiem. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci w jakiś sposób. Będziesz wiedział, na co zwracać uwagę. Przeważnie jest tak, że czyszczenie gaźnika owszem jest potrzebne, ponieważ zbiera się tu woda i inne tam elementy. Jest to potrzebne, ale często jest tak, że nawet po czyszczeniu później nie możemy wystroić tego gaźniczka, nie możemy sobie poradzić z tym, motorek źle pracuje. Główną przyczyną jest właśnie ta płaszczyzna, a konkretnie brak tej płaszczyzny płaskiej. Tutaj mamy to zrobione na cacy, tu już się nic nie będzie działo. Ten gaźniczek można montować z sukcesem do motorka z takim ustawieniem, półtorej obrotu wykręcone. Tutaj można ewentualnie jeszcze troszeczkę powietrza sobie podkręcić. Z takim ustawieniem będzie motorek już odpalał. Także myślę, że pomogłem. Jeśli pomogłem, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subika, komentarz pod filmem mile widziany i zapraszam do opisu filmu. Tam znajdziesz troszeczkę więcej na temat mojego kanału, jak możesz mnie wesprzeć lub też innych przyszłych filmów. Coś tam zawsze napiszę. Wiem, że nie chcę Wam się czytać tego, ale zawsze, zawsze zachęcam, żeby zaglądnąć tam. Czego nie dopowiem, to dopiszę pod filmem w opisie. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.